Też mam bliznę. O tu, na kolanie.
Tak? O co chodzi?
A po cóż bym Wiedźmina wołał? Żeby o wieści z książęcego dworu rozpytać? Mam problem z potworem.
A, to ty wystawiłeś zlecenie. No słucham, mów, o co chodzi.
Wpierw, proszę waszmości, ustalimy pewne zasady. Nie przypominam sobie, żebyśmy przechodzili na ty. I z racji ogromnej różnicy stanów między nami, raczej do tego nie dojdzie. Dlatego oczekuję, że będzie mnie waszmość tytułował Monsieur de Bourbeau.
Posłuchaj mnie uważnie, kolego. Różnimy się nie tylko stanem, ale i tym, że ja mam na plecach srebrny miecz, a ty nie. Czy to jasne? Będę cię tytułował jak zechcę i albo się z tym pogodzisz, albo twój problem z potworem zostanie nierozwiązany.
Wypadł mi ząb! Chcesz zobaczyć?
Co za tupet! Złożę skargę do waszego cechu.
Tak? Zaadresuj ją na dział obsługi klienta. Kaer Morhen. Kaedwen.